Witam wszystkich. Dzisiaj korzystałem z wolnego weekendu. Wybrałem się na trasę wokół Mogielicy. To jest w miejscowości Zalesie koło Limanowej. Tak ogólnie oczywiście mówiąc. Na trasę biegową wokół góry Mogielicy. W tej chwili zjeżdżam sobie bardzo, bardzo ostrożnie w dół. Jestem już prawie na 21 kilometrze, czyli to już jest koniec. Jednak parę słów o tej trasie trzeba powiedzieć. Moim zdaniem, oczywiście subiektywnym, nie wszyscy muszą się z tym zgadzać. Trasa biegowa to jest pierwsze 6 km do tak zwanych ławeczek, gdzie mamy dobrze przetarte ratrakiem, są dwa tory, można być w dwóch kierunkach. Potem niestety zaczyna się już rzeźnia, czyli zjazd w dół, który jest bardzo słabo oznaczony, to znaczy powinien mieć wyraźnie napisane ostry zjazd, uważajcie na siebie. Niestety tego bardzo brakuje. No już wjechałem w miarę na płaskie, mogę już spokojnie do samochodu. Generalnie szału nie ma. Po pokonaniu tego bardzo ostrego zjazdu, który jest wąski i przypomina troszkę słynny wąwóz w drodze na Turbacz. A przypominam, że mówimy o trasie po 6 kilometrze. Zaczynają się kłopoty. Większość ludzi, którzy tam zjeżdżają na nartach, jeszcze przy tej małej ilości śniegu w łażących kamieniach, ma gigantyczny problem z tym, żeby zjechać. Małe dzieci z rodzicami, jakieś rozbite kolana, no po prostu sajgon. Myślę, że wystarczyłoby zrobić bardzo dużą tablicę z napisem uwaga, ostry zjazd, pługuj albo zdejmij narty. Myślę, że bardzo by to pomogło. Potem niestety lepiej nie jest. Jadąc sobie w dół lub podbiegając pod górę, człowiek tylko rozgląda się na boki, skąd go zaatakuje jakiś większy kamulec. Najlepsze jest to, że śniegu jest miejscami 20-30 cm, a kamulce potrafią spod tego do nas się uśmiechać i próbować nas złapać. Więc troszkę tutaj słaba ocena za przygotowanie trasy przed sezonem. Myślę, że wielkie kamulce można było zupełnie spokojnie wyzbierać. Trasa oczywiście pięknie widokowa, bo tutaj nie można złego słowa powiedzieć. Jeżeli chodzi o szybki trening dla tych bardziej zaawansowanych, to tak jak wspominałem na początku, pierwsze 6 km do ławeczek i z powrotem. Kończę, słuchajcie, jestem na 21 kilometrze. Mam dość, trochę przeżyć na dzisiaj było. Pozdrawiam, Kuba Cieślar, cześć.